No.
Czyli został nam jeden.
Tak. I od teraz mogę się leczyć rakietami.
Pięknie.
50% overkill damage'u, który zadam, leczy mnie.
No i tego. Robaczki, robaczki, robaczki. Kici, kici, kici. Gdzie jesteście? Tutaj byliśmy.
Jeden się przerabia właśnie, ale nie mogę ten... Chyba nie do... Zdążyłem.
Uhu.
Tutaj jest.
No zanim tam dobiegnę, to chwilka minie. Agresywny komar.
Jestem bardziej agresywny!
Nie ma przemieniania się, już nie potrzebujemy.
Temu panu podziękujemy.
Oczywiście, że tak.
Dobra.
Z nim negocjować nie będę.
Gdzieś koło tego.
Tutaj masz healtha.
Tak, ale gdzieś koło tego, gdzieś koło przejścia do tej sąsiedniej planszy, z tego co widzimy jest terminal do tego, do teleportacji, więc proponuję się tam.
Tutaj też jest health. Jak to jest? Bez okularów wypatruję healthy w różnych dziwnych miejscach.
Bo, no nie wiem, są czerwone, a wszystko nie jest brązowe. Dziękuję. Możemy wracać już do tego, już mam full. To tak jak mówiłem, terminalu teleportacyjnego.
Ale gdzieś tutaj było, koło tej skrzynki, było jeszcze jedno zadanie.
No tak, to jest na samym południu. Już oddaliśmy się od tej skrzynki dość dawno, dość daleko, wiesz?
Czyli jeszcze dalej. Nie tak znowu daleko, ja przed chwilą przebiegałam koło niej. Chyba. Mi się wydaje.
Ta skrzynka jest daleko na południe, przy krawędzi mapy dolnej.
To chyba nie tę skrzynkę mam na myśli.
Możliwe. Mogę ci pokazać, gdzie była, jak chcesz.
Nie, dziękuję. Nie jest mi to do szczęścia ani do życia potrzebne. Mordekaj się zrobił bardzo aktywny. Pomyślałby kto, że człowiek, który jest na kacu, nie będzie strzelał non-stop ze snajperki.
Napił się, w sensie ma już klina, więc może strzelać dalej. Gdzie ja kurde biegnę? Coś jest ze mną nie tak. Znaczy wszystko, ale w tym konkretnym momencie.
Nie wiem, gdzie biegniesz, bo ja nie wiem, dokąd my mamy w tej chwili właściwie biec, więc...
Aha. Na mapie zaznaczone zadanie.
Mamy tylko turn in, a nie stricte zadanie, ale okej.
Tak, przy Turn In jest też właśnie terminal teleportacyjny, więc możemy się tepnąć, oddać to zadanie, tepnąć się z powrotem i dotrzeć do nowego zadania, znaczy do starego zadania, do bardzo starego zadania w sumie.
W sumie chciałabym zobaczyć te wielkie węże, których kości tutaj są.
Czy tu jest tak jest terminal. Jakie wielkie węże. A, no nie powiem, byłoby miło. Sanctuary!
Bo to ewidentnie węże są. Fight back. Join the Crimson Raiders. Moxie Gaming Events LLC presents Bandit, Circle and Slaughter. A show of Shield Death Dealings.
Ta.
Co? Conflagrations, Electrocutations, Mutilations.
Cushions.
Live at Fridge. Serio.
No to jest to, w co się bawiliśmy w tym w jedynce, tylko że to jest przeniesione do lokacji która nazywa się Fridge.
No właśnie nazwa Fridge jest takie.
To jest tam, gdzie był Snap Freeze i tam wszystko jest zamarznięte łącznie z tym statkiem tego.
No dobrze, co nie zmienia tego, to jest tak.
Tego gościa, którego zabiliśmy.
Serio? Nazwaliście miejsce Fridge?
Zobaczymy, czy nie możemy się tepnąć bliżej. Tak, możemy. So be it.
Bałwan z napisem Peace off.
Dobrze, że nie żółty bałwan z napisem Peace On.
Nie zdziwiłoby mnie to w tej grze, gdyby tak się złożyło, że coś takiego by się tutaj pojawiło.
Agreed. Dobra, ja zgubiłem ten, teraz go to the Enkindling. Chyba tędy.
Ups, nie o to mi chodziło. Ble, ble, ble.
Pamiętam, że tutaj mapa jest mniej intuicyjna niż szerorówki z lat 80., więc...
Chłe. Mapa w tej grze to jest niestety jedna z większych porażek, jeśli o to chodzi.
Znaczy no... Generalnie mapa nie jest taka zła, ale...
Bardzo mocno nie wskazuje miejsca, do którego masz się udać.
Nomad Pyro.
I don't know! O, wysadziłem go przypadek. Okej, screw this.
Death Trap, bierz ich. Au.
Potrzebuję więcej przeciwników. Ale nie ma. O. No i tak zrobiłem paru.
Twojemu psycho naprawdę dzisiaj odbija. To już jest któryś raz, który się całkowicie bezsensownie po prostu drze.
No, miałem wolnego tego, kill skilla. Czy nie kill z tego skilla po prostu. Mojego, więc tak, on się w tego trakcie robi i tak dalej. Ja nie będę czy iść górą, czy dołem do tego miejsca.
Nie mam zielonego pojęcia.
Ja pójdę górą. Ja pójdę górą. A nie, to jest wszystko idzie dołem. Okej, dobra, nieważne. Well, that makes it easier.
Łe. Zabawne, że w Spiderantach znajdujemy kasę. To jest jak było w tej grze The Bard's Tale bodajże, gdzie narrator i główny bohater zaczynają dyskutować na temat tego, dlaczego znajdujemy zbroje w żołądkach wilków.
Tak. Tak. Okej, ten to nie dotrzyma. Trzeba pójść tym mostem na górze. Chyba. Spróbuję tam się dostać.
O, Frozen Ant Lake. Be.
What? Was that a frozen antler? Dobra, jak tam się kurde zasiera. Nie przeszkadza mi, kiedy czytam mapę! O, teraz to już spierdziela, a?
Padłam na skorcza.
A tak, to jest taki mini boss lokalny. Poprzednio się sam z nim uklepałem. Nie jest szczególnie trudny. Just shoot it till it stops being funny. Jak tam się właziło?
Ja tutaj tylko morduję.
Ostatnio ty tam dotarłaś, więc... Co to było?
I...
Proszę bardzo. Czy to był shotgun?
Okej, to jest miejsce, z którego wyłaziły. W porządku. Kolejne Spideranty.
Proszę na mnie nie skakać.
Don't screw with a girl and her robot.
Uprasza się o zachowanie dystansu.
<laughs> You're invading my personal space. Tak?
Tak.
No, pieniędzy nie pozbierałaś. Nie mogę za bardzo ci pozwolić ci oddalić, bo znowu nie będę wiedział, którędy iść. A tu mnie na przykład nigdy nie było. W tym podziemiu, w którym teraz jesteś.
Cóż, są miejsca w tej grze, w które można dotrzeć tylko wtedy, kiedy nie widzi się, gdzie się idzie. Which is hilarious.
Agreed. Iridium. O, mam 3 iridium. Fortuna.
Mam 5. Wow, ale bogactwo.
Tak. <laughs> Kupuję was wszystkich. Dzień dobry. Wracaj tutaj.
Mi. O, o, o! Spider Island Night! Wcale mi życia nie ułatwiają, gdy plują na mnie siecią.
Celem chyba nie jest ułatwienie życia, bałem się.
O, o, o! Burning Psycho.
The psycho, the psycho, the psycho's on fire. We don't need no water, let the... I tak dalej.
Iridium.
Yay! Never too much of the good stuff. Czekaj, to jest chyba, teraz musimy pójść tędy w ogóle.
O.
Żeby dotrzeć do tego mostka kamiennego.
Czy myśmy stamtąd nie przyszli?
Stąd nie.
Okej. Wow!
My words will ring in your ears for miles.
Ci goście są porąbani. I to w taki niezdrowy sposób.
Dlatego podejrzewam ją, nazywają się Psychos. Say cheese! Siekiera, siekiera. It sucks, można strzelać.
To było aż smutne.
Już nie mam miejsca na sprzęt, to jest smutne. I cannot pick up the loot. No dobra, chyba jesteśmy w właściwym miejscu.
Wygląda na to, że tak. O. Coś słyszę. Oczywiście, że tak.
O, okej.
I ty coś mówiłeś o niezebranej kasie.
Coś się goni. Ja nie staram się zbierać kasy. Staram się tylko zabijać. <laughs>
Uhu, doleciałam.
So well, Torch. Now, pull that lever and commence the enkindling. I don't want to die. <laughs> These fools taken from Sanctuary are ignorant of the Firehawk's majesty. Their lives are an abomination.
Watch your eyes, killer. I'm coming in. Your goddess has arrived, and she's very disappointed. Vault Hunter, I'll get these civilians back to Sanctuary. In the meantime, smite these bitches.
This cannot be true.
Czekaj, aż przeładuję bydlaku. Uuu.
Uh.
To był shotgun?
Nie wiem. <laughs>
I don't know, I take it!
Było ładne pomarańczowe, więc zgarnęłam.
The meat poppy! They come!
I got the would-be sacrifices back to Sanctuary. Great job taking care of the cult. <sighs> I tell you, man, being a god sucks.
No.
We owe you our lives, Vault Hunter. Yes! Worship the Vault Hunter! Worship the Vault Hunter!
Whoops. Come on back.
Ta.
Powracając do tego itema.
Zdecydowanie. Tak, co to jest w ogóle? Rakietnica. Highly effective versus flesh.
Uuu.
It's actually a fairly rational fear in this case. Burn damage na sekundę 28,8, Ignite chance 31,9. Ale damage jest mizerny.
Jaki ma damage?
972. Jak na...
To ma 100 więcej niż moja.
Serio? Ja mam...
Znaczy 100 mniej.
A podpala.
Bo ja mam na przykład Explosive, która ma 2483.
No nie, moja ma 1028. A ile twoja ten amunicji zjada za strzał?
Bo moja zżera 1 ze strzał.
Dobra, daj mi tą żółtą, co przyjedziesz z nią.
To nie jest żółta, tylko pomarańczowa.
Pomarańczowa.
Jezu, jak daleko poleciała. Gro, czego nie rozumiesz w słowie drop? Nie throw, tylko drop.
Pocisk stosunkowo szybki. Jestem za. Przeładowanie wygląda ładnie. Nie ma co narzekać. Dobra, to teraz musimy się... Co ty? What the...
It's me, Mario.
Czy mi się kojarzy to z takim komarem, z czapką i It's a me, Malario.
<laughs> Ech, tak, coś jest na rzeczy. Dobra, może znajdziemy teleporter wcześniej.
<laughs> Nie.
Wiem, wiem, nadzieja matką głupich.
It's a nice thought. A nice thought!
Ale możemy skoczyć w dół.
Yep. Shortcut.
Niestety ten skrót działa tylko w jedną stronę.
Yep. You have to grind up this steep slope, chosen one! Innymi słowy.
Tego nie lubię w grach, jeżeli właśnie droga gdzieś do jakiegoś celu jest bardzo długa i później nie można otworzyć sobie żadnego skrótu.
Tak, to jest... Nie, zasuwaj tym korytarzem, frajerze.
Borderlands w skrócie, mówiąc krótko.
No, niektóre lokacje mają akurat skróty. No nie szkoda właśnie, że tylko niektóre.
No.
A w sumie wiesz co zrobię? Wiesz co zrobię? Otworzę sobie skrzynkę. What the flying
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> O!
Obrażam się.
Dziękuję ci. <laughs>
Częstuj się. Powiedziałem, że otworzę sobie skrzynkę, nie tobie, ale no dobra, no ciężko mu się przydało, okej.
Chodź, otworzę ci skrzynię, zobaczymy, co wypadnie.
Czekaj, sprzedam złom mój najpierw, i tak nie wiem czego, jak tego podnieść.
Coś, czego możesz użyć, popatrz! <laughs>
Let me see. O, tarczę. Czy ja ogólnie potrzebuję, żeby moja tarcza była jak najmniejsza? Elemental Resistance 30%.
Co masz?
A, i Max Health. Wiesz co? Wezmę.
Zawsze coś, nie?
Tak, bo zwiększa mi maksymalne HP i daj mi Elemental Resistance. Dobra, jeszcze czas zaopatrzyć się w ammunition.
A to dobry pomysł w sumie. I przy okazji sprzedam złom, którego nie potrzebuję. I to będzie ten durny pistolecik.
Sio, sio, sio.
To zostaje.
No, dobra, to jest koniec mojej przerwy tej. A w sumie jeszcze oddam questa może Lilith od razu, co?
No, w sumie można.
Let us see.
Ale jakbyś chciał całkowicie bezużyteczną tarczę, która ma 334 tarczy samych jako takich, ale żadnych dodatkowych bonusów, to ci mogę coś takiego dać.
Nie, to daj mi więcej maksymalnego HP. I daj mi Elemental Resistance, więc.
Okej.
Friggin' cults.
Okay. No. Kulty są.
Flame of the Firehawk. Szkoda, że...
Lubię Lilith.
Ale tak, ale ta czekolada jest... No, jest i ciężko powiedzieć cokolwiek więcej. Bo to jest na wiele niższy poziom, nie?
How's it going?
No, będzie rozwieszanie plakatów, widzę.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? Bo to nie jest koniec naszych zadań, które zostały z dawnych dobrych czasów. Positive Self-Image. Collect Ellie the Belly Ornaments. Wracamy do Ellie, będziemy wysadzać te pojazdy jeżdżące.
Okej. Okej.
To co, znowu ty prowadzisz?
As you wish.
To było pytanie, nie stwierdzenie, ale proszę bardzo. A nie będzie. The Dust. <laughs> I see what you did there. No to rób samochód i nie rozjedź mnie, proszę.
Tego nie mogę obiecać.
Wiem.
These are the safest cars on Pandora. Let me toss the numbers at you. 5, 23, 806.
Idzie ci dobrze?
Dobra, to oni będą gdzieś
Są tam.
w tamtą stronę. Na przykład ci.
Digging it.
Okej.
Now grab the arm. My mom Moxie always told me if I slimmed down, men would pay me more mind. <laughs> Shows what she knows. I got these boys bending over backwards just to get my attention, and I didn't have to do nothing.
Uuu.
Z tyłu. O, jest, jest, jest.
Czekaj, czekaj, tu jest ornamencik.
This all kind of reminds me why I came out here in the first place. Lived in Sanctuary for a while, but Moxie kept hassling me about working for her, putting on makeup, losing weight. I just got sick of her nagging and came out here to make it on my own. That, and I was worried Scooter might have a crush on me.
What? Please. <laughs> Just tiny one.
Mówiłem, że po prostu zobowiązuje ich redneckowe podejście. O, tam jest.
Blyk, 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 blyk. Gdzie? Tu.
Come back here, boys. I got something for ya.
Uuu.
Hmm?
Pięknie. Mamy powbijanych kilka pił. Tam jeszcze widzę coś jest. Chyba, potencjalnie. Może tutaj coś jeździć?
Bazar tylko widzę. Bon.
Oj, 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 to było smutne. Jest, jedzie.
He saw that.
Ta. To było suche.
Jeszcze tylko dwa ornamenty.
Jeszcze dwa.
Would you look at that design? Like an eagle soaring through the midnight sky. Only the eagle's like 300 pounds with a kick-ass rack.
O, widzę.
Nie. Next.
I brakuje nam jeszcze jednego, który powinien być teoretycznie wedle wskazań gdzieś tam.
Tak.
Jest!
Aha!
No, koleś. Nie masz życia. Dosłownie.
You got enough ornaments. Come back and help me put them up.
No, kolesie.
Co, jeszcze ktoś? No, nie zauważyłem. Mówił, nie pij, nie pij, nie jedź, ale nie prowadzę z drugiej strony, więc...
No. Ups. <laughs> Nie o to mi chodziło.
Wymsknęło ci się?
<laughs>
<laughs> This time it is the woman that sends out a little toot.
Let's put those ornaments all around the garage. This place is gonna look badass once they're up.
Łe.
People are gonna see that when they come in and be like, that one's my favorite.
Ups, nie to. To.
Hot! Mm-hmm.
That one's looking good.
Rozstawione wszędzie. Gdzie się tylko dało.
Explosions, theft, and interior design. Hell of a day.
Okej.
Boost capacity? Aha, vehicle boost. Mam relikt do wyścigów.
Okej.
Weird. In memoriam. Three Horns Divide.
Defeat Ball?
Tak.
Czy to nie jest na jakiejś...
Mam nadzieję, że nie UW.
Jak go się pisze?
No bol właśnie.
Mi.
Tak <laughs> już widzę, jak tak jeździ sobie tym go-kartem, jakby nikt się wyciąga i wystarczy. Dobra, możesz sobie zasłonić kolejny wóz.
Tu.
I ewentualnie mogą zasłonić drugi wóz i możemy się ścigać.
Zapomnij. No, tego. <laughs>
Dyplomatycznie milczę.
Masz szczęście. To jest gdzieś tu?
Tak, przed nami. W tamtym kierunku.
Czyli musimy wjechać...
Tu.
I...
Już nie wejdziemy dalej.